Witam serdecznie w kolejnym materiale. Oczywiście na coś sobie dzisiaj spojrzymy, ale przed tym krótki suchar, a suchar na dzisiaj jest taki. Powiedzcie mi, jak nazywa się samotny Chińczyk? Samsung. <laughs> A tak na poważnie to przyjrzymy się dzisiaj czemuś takiemu. Moi drodzy, a omawiany przez nas dzisiaj produkt to taka ręczna zgniatarka do puszek, do plastikowych butelek, ale nie tylko, ponieważ również do kartonów, która została przeze mnie zakupiona na portalu Allegro na dzień 16 lutego 2023 w kwocie, uwaga, 26 zł i 40 groszy, nie licząc kosztów przesyłki. Producentem odpowiedzialnym za ten wyrób jest, co ciekawe, nasza polska marka, która zwie się Vikers. Jest to polski producent. Maksymalna objętość tutaj zgniatanej butelki wynosi 2,5 litra. Mamy tutaj dwa cylindryczne tłoki, które odpowiadają tutaj za zgniot. Mamy też czarny pierścień, dzięki któremu uzyskamy tutaj wyższy stopień kompresji. Dobrze, co tutaj pisze? Instrukcja obsługi zgniatarki do puszek, butelek i kartonów Vikers. Tak prezentuje się tutaj ta marka. No i co tutaj jest pokazane? Zestaw zawiera A. Tuba zgniatarki, B. Podstawka, C. Tłok zgniatarki. Oczywiście używamy tutaj niewielkiej siły. Tutaj jest potem instrukcja. Zdejmij obudowę urządzenia, odkręć zakrętkę z butelki lub z kartonu, włóż podstawkę do urządzenia, a następnie butelkę lub karton bez zakrętki. Włóż podstawkę dnem do góry do urządzenia, a następnie puszkę. Nałóż i naciśnij obudowę, a butelka, karton lub puszka zostanie zgnieciona. Nakręć zakrętkę na butelkę lub karton i gotowe. Zdejmij obudowę i wyjmij z urządzenia zgniecioną butelkę lub karton. Od teraz jesteś eko. Mniej śmieci ratuje naszą planetę. No co prawda, to prawda, pięciokrotnie mniejsza objętość. Kilka sekund tylko tyle trwa zgniecenie butelki, kartonu lub puszki. Dzięki pięciokrotnie zmniejszonej objętości plastikowych i aluminiowych opakowań oszczędzasz czas, zyskujesz dodatkowe miejsce w pojemnikach na odpady i to wszystko w trosce o środowisko. Zgniatarka zaprojektowana do użytku oburącznego, także tutaj oburącz Działanie zgniatarki do butelek, kartonów i puszek oparte jest na użyciu ciężaru ciała, nie wymaga wysiłku fizycznego, a samo urządzenie jest lekkie i estetyczne. I faktycznie jest leciutkie, to chyba nawet niecałe kilo będzie. Dzięki ruchomym częściom zgniatarki możesz dopasować jej rozmiar do dowolnej butelki, kartonu czy puszki, a dzięki klipsowi zabezpieczającemu obudowę zgniatacza proces jest bezpieczny, a urządzenie stabilne. Tutaj jeszcze mamy taki jakiś kod QR. No dobrze, no ja to sobie tutaj teraz pozwolę odpakować i zaraz coś tutaj, no oczywiście sobie postaramy zgnieść, tak? Tutaj, aha, to jest przyklejone? Nie, to nie jest przyklejone, to jest tak, no to jest taki jakby plastik, ale muszę powiedzieć, że dobre wykonanie, naprawdę. Tutaj jest ten klips, tutaj jest taka tuba. Nie wiem, czy to dobrze widzicie, czy tam to widać. No dobrze, za chwilkę się tutaj pobawimy. A tutaj już jakaś jest ruchoma część. O. Tutaj jest ta tuba. Tutaj będziemy chyba wsadzać za momencik nasze rzeczy do zgniotu. No tu. Świeży zapach plastiku, dosyć taki potężny. O, dobra. No dobrze, na sam początek wezmę taką buteleczkę i zobaczymy, co się tutaj stanie. No muszę to chyba położyć dokładnie w ten sposób. Tak. Ładnie wystaje. Nałożyć to tu i po prostu przygnieść. No to 3, 4. O. I co, to już koniec? Aha, bo tutaj jeszcze klipsy. No i faktycznie cała filozofia. Buteleczka zgniesiona. Także tak to działa. A, dowalmy jeszcze bardziej. O. Dobra. Otwórzmy to. I faktycznie tutaj żadnej siły nie trzeba. Buteleczka ładnie tutaj zgnieciona. Sprawdźmy sobie tutaj na przykładzie jakiejś puszki.
Dobra, zgniećmy sobie jeszcze jakąś kolejną buteleczkę. Tym razem tą podstawkę ułożę tak. I zobaczymy, co się stanie. Dobra, buteleczka już tutaj założona. Tutaj zakładam tą pierwszą część. Ok, prezentuje się to dokładnie tak. I teraz docisnę. No i chyba to tak ma właśnie działać, bo teraz jest wszystko bez problemu. I tutaj ładnie buteleczka zgnieciona. Także to działa. Spróbujmy na tej samej zasadzie jeszcze z kolejną puszeczką. Niestety żadnego kartonu tutaj nie posiadam, a szkoda. Dobra. I jedziemy. O. I gitara. I tutaj odblokowujemy klips. Puszeczka zgnieciona, czyli moi kochani, tutaj wszystko działa jak należy. Ale powiem wam, że smród plastiku w środku jest niemiłosiernie mocny, naprawdę. No, ale myślę, że z czasem to przejdzie. Ale ogólnie powiem wam, no, ciekawy przyrząd. Tani i funkcjonalny, naprawdę. Moi drodzy, reasumując, jak mogliście zauważyć, ten mały przyrząd jest funkcjonalny i działa. Także nie ma tutaj żadnych problemów. Gniecie tutaj puszki, butelki, no i z całą pewnością również kartony. No troszkę śmierdzi, ale <laughs> trzeba to wybaczyć. Myślę, że ten smród z czasem no, ustanie. Ogólnie rzecz biorąc, ciekawy wynalazek. I to by było z mojej strony na dzisiaj wszystko. Ja będę się z Wami żegnał. Trzymajcie się i do usłyszenia. Polecam ten produkt. Hej.